Cześć, witajcie z tej strony Bodzio w drugim już odcinku grze Horizon. Dzisiaj lecimy sobie w dalsze przygody. Ostatnio jak myśmy zakończyli, to miałem chyba by się uczyć lekcję strzelania czy coś takiego. No to więc yy, yy, dzisiaj przejdziemy do właśnie tych lekcji. A w poprzednim to odcinku było, że wpadliśmy do jakiejś jaskini. Uciekła ze złości, bo nie chce z nikt się z nią zaprzyjaźnić. A dzisiaj będziemy właśnie brać lekcję strzelania. Zapraszam do oglądania. Ruszajmy. Okej.
Aloy, rzuć tu obok mnie.
Uda się? A, mamy go. Jest.
Już. Chodź, dziewczyno, gotowe. Zbierz surowce, to nauczę cię, jak robić strzały. No dobrze. Zbierz łodygi marszczynu. Rosną tam.
Łodygi marszczynu potrzebne nam są dwie. To to.
Dobrze. Widzę, że udało ci się zdobyć łodygi marszczynu. Zrób drzewce strzał, a z odłamków metalu groty.
Mm, tap.
Dobrze. Nigdy nie skończą ci się strzały, jeśli znasz się na rzemiośle. Wypróbujmy te strzały. Za mną.
No to teraz pora na naszą lekcję. Najpierw nauczyliśmy się rzucać, a teraz weźmiemy się za polowanie.
Tutaj. Ukryj się w trawie. Tylko cicho. Czas na twoją pierwszą zdobycz. Biegun. Jedna ze słabszych maszyn. Ale nawet słaba maszyna potrafi być groźna. Musisz być ostrożna. Uważnie obserwuj ofiarę. Ma grubą skórę, ale posiada także czułe punkty. Na przykład oko. Widzisz inne.
Hmm. Sprawdźmy. Czy coś innego widzimy? Lećmy trochę. Mamy.
Zbiornik na grzbiecie. Czy to słaby punkt?
Tak. Dobry strzał! Zniszcz oko!
Kurde, ciężko ucelować.
Oślep go, Aloy!
Moment. Gotowe.
Pierwsza lekcja. Zbierzmy rzeczy.
Dobrze się dziś spisałaś, ale musisz się wiele nauczyć. Jutro znowu poćwiczymy. Co to było?
Ten chłopiec. Ten, który biega z wojownikami.
Za mną, Aloy, szybko!
Nie umiem ogarnąć sterowania tutaj jeszcze tym wszystkim. Nie wiem, jak ono, jak mam to zrobić. Moglibyście mi podpowiedzieć, żeby ono mogło biec y, szybciej. Bo nie potrafię tego ogarnąć. Czy ciągle biegnę, biegnę, ale nie wiem jak... Okej, dochodzimy. Ojej. Trzeba mu pomóc. A, czujki. Zwierzęta to są czujki.
Jestem bezsilny. To kwestia czasu, zanim maszyny go znajdą i poturbują na śmierć. A jak strzelę, to bestie spanikują i go zadepczą.
Ale ja widzę, jak one chodzą.
Przestań zmyślać.
Hmm. Może da się jednak uratować.
Serio! Prześliznę się!
Zabraniam.
Tak pójdzie.
Aloy!
Uparciucha. Musimy się do niego dostać.
Muszę zrobić to cicho i powoli.
Nie mogą mnie zobaczyć.
Szybciej, szybciej, szybciej.
Muszę uważać.
Gdzie on ten chłopak leży? Gdzieś tam. Idziemy.
Muszę zobaczyć ich ścieżki. Prawie jestem.
Gdzie on jest? Dobra, on tędy pójdzie. Musimy poczekać. Go. Zuch dziewczyna.
Tam jest.
Jestem.
Hej!
Co? E, jak?
Cicho. Po cichutku musimy teraz się stąd wymknąć. Tak, myśmy przyszli.
Za mną.
Do trawy, do trawy. Okej, mamy trasę.
Obserwuję. Idziemy. Uff, było blisko. Ale to obserwuję. Dobra, idziemy. Udało się. Znów dziewczyna. Dobrze. No i mamy łuk z powrotem.
Więc to nie zabawka.
<laughs> Zaufał jej w końcu. Dzięki temu urządzeniu on żyje.
Zaraz. Wszechmatko błogosław. Wam obojgu. O...
Hej!
Ocaliła mnie. Ja... ja chciałem tylko...
Chłopcze! Zawrzyj usta. To wyrzutki oboje. A ona to bezmatka.
Ale dobra będzie z niej dziewczyna.
Chodź już! Do serca matki. Ty.
Mm, głupi. Według mnie głupi robi.
Nie powinien z nami rozmawiać. To łamanie zasad. Do domu. Za mną.
No ale według mnie uratowała życie.
Znam drogę.
<laughs> Ale wściekła. No bo nie możemy nic zrobić i to jest to.
Zawrzyj usta, chłopcze. Zawrzyj usta. Zawrzyj usta, chłopcze. Zawrzyj usta.
To co to ma być?
Idź sobie bez matko!
Hmm. W kluczowych punktach można decydować, jak aby podejść do sytuacji rozwiązania to, czy należy, w jaki sposób będzie wyrażać swoim obserwować. Jeśli wybierzesz ten, celuj w głowę, celuj w twarz przez niego kamień. Upuść. Mm, powiem tak. Upuścimy, nie będziemy tacy jak oni.
Dość! Au!
Nie rzuciliśmy. A oni by chętnie rzucali w nią.
Krwawisz. Pokaż mi to. No, stój. Opatrzę.
Czemu? Czemu jestem wyrzutkiem?
Aloy, nie pora na to.
Kto był moją mamą?
Aloy, przecież ci mówiłem. To wiedza nie dla nas. Byłaś noworodkiem, gdy przyniosły cię matrony.
Czyli matrony. One wiedzą?
<clears throat> To nie takie proste.
Czy wiedzą?
Aloy, nie możemy.
Jak zrobić, żeby mi powiedziały?
Matrony? Być może jest sposób.
No to powiedz!
To niebezpieczne.
Jak?
Kurczę.
Wymaga lat szkolenia.
Mam to w nosie!
Ale uparta.
Jak to zrobić?
Chcę, chcę wiedzieć prawdę.
Powiedz mi!
To próba.
No w sumie.
Obrzęd przejścia jest co roku. Ci, którzy ją przejdą, zostają wojownikami, a zwycięzca może prosić o nagrodę.
Nagrodę?
Tak, cokolwiek tylko zechce.
Zrobię to!
Hm.
Wszystko jedno jak.
Uparta, ale odważna.
Zwyciężę w próbie.
Dobrze. No to zacznijmy więc. Szkolenie jest ciężkie i potrwa wiele lat.
Zacząć trening? Tak. Chodź!
<laughs> Jest bardzo odważna jak na taką małą dziewczynkę. No i teraz trenujemy. Nie poddawać się do gruntu. Walczyć. Uczyć się strzelać.
Hm, zasnęła. Takie scenki to mi się podobają, powiem wam, i mam nadzieję, że będzie ich o wiele więcej. Takich scen różnych. O, dawaj, dawaj, dawaj. A, sama. Dobrze. Radzi sobie. Wow, ale skok. No i patrz, jak z małej zrobiła się wielka dziewczyna. Następna. Łuczniczka z niej niesamowita. <laughs> Ciekawe, czy go w późniejszych scenach tego, co on się nią opiekuje, my go jeszcze spotkamy. Bardzo jestem tego właśnie ciekaw. No dobra. Co dalej możemy jeszcze tu zrobić? Jego nie ma.
Rost!
Ciekawe, gdzie jest Rost.
Rost! Rost!
Gdzie on jest? Dwa dni przed próbą, a on idzie sobie gdzieś beze mnie? Nie zrobiłby czegoś takiego.
Kurde, ładnie tą postać zrobili. Dobra. Lecimy. Osiągnij poziom trzeci.
Mieliśmy zapolować dziś rano. Czemu go nie ma? Gdzie on się podział?
Gdyby ona umiała szybciej biec, to bym wszędzie szybciej dotarł. Ale strzałka nam pokazuje, że tam musimy iść.
Co on tam robi? On po prostu tam stoi. Co się z nim dzieje?
Czekajcie, muszę podejść.
Chyba jeszcze będę musiał to zapamiętać, żeby tego się nauczyć.
Aloy. Jesteś.
<laughs> Wszystko w porządku? Skąd to opóźnienie? Dobrze, dobrze, że trafię tropić.
Chcesz zostać sam?
Nie. Musimy pomówić. Myślałem o twoim szkoleniu, Aloy. Umiesz polować, umiesz przetrwać. Ale niestety jednej rzeczy cię nie nauczyłem. Chcesz to zmienić?
Oczywiście, zawsze chłonę to, czego mnie uczysz.
Dzieje się coś bardzo złego. Na szczęście to okazja na jeszcze jedną niebezpieczną lekcję. Musisz być gotowa. Albo zginiesz.
Kolejna lekcja.
Zejdź do obręczy i zbierz części potrzebne do ognistych strzał.
Ogniste strzały? Mówimy o poważnym kłopocie?
Jak już je zbierzesz, spotkamy się tam, przy bramie za osadą Serce Matki.
E, północnej bramie? Na skraju obręczy?
Tak. A teraz ruszaj.
Czy coś cię martwi? Zdobędę części. Spytajmy się go, czy coś go martwi.
Czy jest coś jeszcze?
Nie, w porządku.
Nie, nie odpowiedział. To po, po łbie. Coś jeszcze? Dobra.
Zajmę się częściami, a przy okazji odwiedzę Karsta.
Aloy, każdym wypowiedzianym słowem łamie wszelkie zasady.
No i bardzo dobrze. Chciałabym kupić potykacz, a żaden inny handlarz nie sprzeda wyrzutkowi.
No to weź też amunicję. Dziś w nocy przyda ci się ta broń.
To brzmi ponuro. Dobra, przy północnej bramie.
Okej. Powoli będziemy chyba kończyć ten... Aha, już wiem, co trzeba zrobić.
Coś go naprawdę gryzie.
Fajny zjazd po linie. Dobra. Co możemy znaleźć? Zbierz... Zbierz... Um, zbierz marszczyn dziesięć. To jeszcze przydałby nam się jeden. Żeby tu znaleźć marszczyn. Chodźmy tam.
Zwie, z, zbierz metalowe okruchy z maszyn. No dobra. Dojdźmy do pewnego momentu, żeby był jakiś zapis. I chyba dzisiaj na tym zakończymy odcinek.
Obręcz. Całe życie nie wychyliłam nosa poza dolinę. To się zmieni po próbie.
Zapisujemy. I
Dwa dni. Dwa dni i uzyskam odpowiedzi. Dwa dni i dowiem się, kim była. I dlaczego od urodzenia jestem wyrzutkiem. Jeśli to cokolwiek zmieni.
bierz, bierz pomiędzy biegunów.
Dobra, czas zebrać części na ogniste strzały. Muszę znaleźć stado.
Kurcze pieczone, czemu mi... Okej. Czuję, że to będą jakieś kłopoty. Dobra. Na tym dzisiejszy chyba odcinek zakończymy. Bo dalej już yy, nie ma sensu. Ja zbiorę poza odcinkiem te potrzebne rzeczy. Więc to dzisiaj tak praktycznie taki byłby odcinek, który akurat odbył się na zasadzie no, treningu, polowań i tak dalej. Zaczniemy następny od spotkania z nim, zakupów jakichś, zbierania. No, może to już będzie w następnym odcinku. Trzymajmy się tych traw. Jest na razie bezpiecznie. Trzeba uważać. Dobra, tu robimy kolejny chyba zapis, żeby nas daleko nie wyrzuciło.
Okej. I na tym dzisiaj sobie kończymy yy, odcinek. Ten drugi odcinek, na który jest naprawdę yy, mam nadzieję, że wam się spodobał. Do zbierzenia zbierz płomień z biegunów, zbierz materi- metalowe okruchy z maszyn. No to co, my widzimy się wkrótce, na które was zapraszam bardzo, bardzo serdecznie na kolejne odcinki. Do zobaczenia, cześć i pa pa.